Cześć, witajcie z tej strony, ja robię coś w odcinku na moim kanale i dzisiaj zobaczymy nowy karnet i zagramy jedną rundę w nowym sezonie i też go kupimy, bo mamy na to fałdolce i to jest początek karnetu. I dobra, mamy, co tu mamy? Mamy fałdolce już, yy, potem mamy też fałdolce i mamy, o, mamy fajną, mamy tą lotnię. Yy, mamy też, mamy tu dwieście akurat fałdolców, o. O, tak na chwilę zrobimy. O, dobra. Nie chcę też tego. Yy, no, <laughs> aha, bo nie, dobra, ja mogę klikać. Yy, mamy też fałdolce. Yy, znowu mamy już tak w sumie pięćset fałdolców i
I am just a grizzly little bear, so small and tame you hardly know I'm there. Till my slurp suit ends you, then you'll know you missed a clue. You should know.
okej, coś spoko. Yy, nie znam tej postaci, szczerze. To będzie fajnie wyglądało. <laughs> Yy, tu w karnecie będę grał, to jest piękny karnet. Mamy... O, w ogóle na siódmej stronie dopiero mamy naszą... Yy, paradygmat. Yy, to jest do niej emotka. Yy, a ja... Hmm, powiedzmy. Nie, czapka zasłania. Myślę, że do której by to pasowało. Yy, to będzie spocone. To na tysiąc procent będzie spocone, nie? Jak to w ogóle bije? Nie wiem, ale jestem ciekawy. Ona jest ładna. I tak, ona mi się ten skin akurat mi się podoba. Nie gadaj. To jest plecak? Tymczasem? Aha. I ona, ona jest akurat też spoko skinem. Na pewno też będę grał. Bo no, ona ma fajne takie sztuczki. To jest też spoko. Ja mi się akurat ten jeden skin podoba. Jest lepszy niż ten. No dobra, ale może przejdźmy do kupowania karnetu. No, na pewno będę grał. Bo bardzo mi się podoba ten karnet. Więc dobra, zaczynamy. trzy, cztery i cztery.
I mamy od razu pięć gwiazdek. Okej, odbierz. Hmm. I fałdolce. Na pocieszenie. Ile mam jeszcze w ogóle fałdolców? Mam sześć, no. A co, może coś jeszcze ze sklepu? A w sumie nie. Nie, nie wiem, czy grać. No w sumie zagrajmy nowym skinem z tego sezonu. Ja wam powiem, że ja tylko gram Bright Bomberkami. To są moje ulubione. Dobra, ale zagramy wyjątkowo nią, bo początek i wiecie, trzeba grać nowym skinem. Teraz wyglądam czeka areny. Nie wiem, ja, ja w sumie nie, nie, dobra. Gramy moimi. Ja lubię te skiny, niektóre mi się na przykład ten podoba akurat, a to właśnie on ma style, nie? Z hełmem i ma jeszcze taką. Ta jest ładna. Taka. Okej. Ale i tak mi się ta, ta chyba najbardziej podoba. No, bo ona jest taka kolorowa i taka. Albo gramy w sumie? Czekajcie, muszę pomyśleć. Dobra, zagramy czymś na tak. Zawsze gram Bright Bomberką, ale no dzisiaj zrobię wyjątek na odcinek. <sighs> Solo. No i
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure.
zaczynamy!
It makes me wanna dribble dribble, you know, riding
To mnie ciekawi ogółem. Mi się w ogóle ta stronka zbugowała i patrzę, jak klikam to, to nic.
you know, riding in my
I to jest dziwne strasznie. I właśnie, pewnie jak ten film widzicie, to jeszcze nie ma z... Mm, nie pamiętam już nazwy tej gry, a przed chwilą już nagrywałem jej odcinek. E, na odcinku jeszcze pamiętałem, ale już nie pamiętam, nie. Mm, to jest piękne. Awadę? Coś takiego? To jest na Robloxie. No i jak wam się spodobało, albo to się spodoba, bo no nie powiem. Nie ma jakoś ciężko z fałdolcami i przepraszam za lagi, od razu mówię. Ale spróbuję przeżyć jak najdłużej. Słyszałam plotkę, że podobno coś się zmieniło, nie? Tu. Eee, polecimy chyba tam. Czy tam jest... Czemu to się nie? Nie gadajcie mi teraz.
Dobra, lecimy na nowe miejscówki. Ale nie wiem, teraz już się... Ja się teraz mocno jaram, nie powiem, że nie. Zobaczcie, co tu stoi. A w sumie nie, po prostu pójdziemy tam potem. No, polećmy najpierw tu. No. A, dobra, kumam. Miejscówki mają teraz takie te, jakby to zaatakowało, to żeby to było całe. Kumam. I to jest lata. A jak to jest ten domek? Jeden, jeden do jeden. Pamiętajcie, tylko tu będę latał. Ja ci, ale lak. Lag gry. Ej, ta pompa wróciła! Po ilu ona wróciła, jak sobie ona... Mi pistolet. Nie, to jest taki spas jakby, nie? Nie mam teraz tej pompy. Ja się cykam, nie? Co to jest? To jest styczek. Chłopco jest na dole. Pierwszy frag. Nie chciałam umrzeć, ale dostałam laga, było to widać. Ja ta, na taki start mogę latać, nie? Jakby... O! Właśnie, wiecie co trzeba jeszcze sprawdzić? Tą kopalnię. Y, jak tu się tak zawsze było, jak tutaj. Dobra, pierwszy minus. Y, tu tego nie było. A, a nie, dobra, to po prostu zapomniałam, że ta wyspa jest. To jakby było chyba, ale nie pamiętam. Y, wiem, że tutaj to było, ta kopalnia. I jak poszłeś...
Ojej, ale lag. Jak poszedć tu, tu, tu było takie coś. I widać, że tu mogę, można było się schować po tym. Ja bym wolał, żeby sama ta wyspa była, a nie że połączenie tych dwóch. No, mi się to... Pierwszy chłop to buduje jeszcze. No. Nie wiem, tym skinem mi się jakoś lepiej chyba gra, wiecie? Ja chyba będę grał tym częściej. Co to jest za klucz? Moment, co to jest? Jeden klucz. No i co on mi daje? A, do sejfu! Dobra, nieważne. Klucz do sejfu pewnie. W ogóle to wróciło, nie? O, dobra, to jest P M. Zwykły P M. Poszedł. Nie mam, ja nie mam w ogóle... Ja w ogóle gram jak bambiki, bo mam takie lagi. O, mam na, mam na klucz. Gdzie grasz? Dobrze, mamy. Yy, I sejfik. Sejfiki są na tym czymś. Aha, ja. Weźmy sobie to i dobra, można płynąć. To jest tam u góry. Myślałam, że to ktoś się do mnie strzela. A właśnie, to są jeszcze jeszcze moje itemy, które powinny być moje, bo tego chłopa sam pokonałem. Mam jeszcze trzeci klucz. Teraz są pełne i jednak mi się to chyba do sejfu przyda. Sejfy są w tym czymś u góry. Tu coś co lata. To jest strefa, bo my nie pilnujemy. I w ogóle jeszcze pokazuję wir. Ja tam chciałbym bardzo pójść do wiru i za chwilę tam pójdę. Tylko pójdziemy na safe. W sejfie sobie ogarniemy jeszcze jakieś temy. W ogóle tam jest jeszcze jakiś N P C. Więc no. Yy. Nowa pompa! Nie? Jak to strzela? Jak to, jak to strzela? Czy to jest taka pompa na daleko? O, ale tu jest co? Jak to? Nie, to dziwne. Nie, ja będę miał potem... Nie, no nie będę tym grał. Nie wiem. W ogóle to, to, to jest taka dziwna już sama w sobie, nie? Ja to czuję. Czy to jest? O, dobra, dobra, dobra. Coś dobrego, coś fajniejszego, o wiele fajniejszego. Widzę to przecież. Ta gra? To tak trochę ten. Nie, jakby nie, nie mówię, że gra, bo w sumie ta gra, ale no. Chodzi o mi o to. Nie wiem, czy wy też tak macie. Że ten pokazuje coś. Chyba tak kurde.
Jaki lok! Jaka jeszcze nie umarłam? Dla testu kupię. Dla testu kupię. Dobra, uciekamy. Dla testu kupię. I polecimy tam jeszcze teraz. A nie, ale początek tego jakby całego sezonu był taki, nie? Tu nic nie będzie, tu nic nie będzie, nie? Ja tak w sumie miałem, że nic nie będzie, nic nie będzie, nie? Na górze coś tam w ogóle stało, nie? Co ta górka? Eee, oj, ojeju. Mnie to tak laguje. Wiecie, jakie mi, kiedy mi najbardziej chyba zaczął Fortnite lagować? Początek tego nowego rozdziału, więc ja już się boję o kolejny rozdział, nie? O. Pewnie może też dlatego mi tak laguje, bo nie mam wszystkiego podkrywane. Ale tu muszą być wkurzające N P C-ty, nie? Patrzcie. A nie, to nie ta ściana. Co jest? Wszystko to jest normalnie w tej materii. Nie wiem. Fart. Nie wiem, bo chciałabym wejść do tego, zobaczyć, co w ogóle to robi. Aha, to automatycznie zamienia w maść. Ej, to jak to od razu zamienia w maść, nie? To... Nie, nie rzucaj się, ale...
Tylko raz, ale słaby gadżet mam. A. Skąd? Nie wiem, ja, ja nie wiem skąd. Będę tym grał w tym sezonie. Nawet skrzynki są zmienione, nie? Ja. I lepszy lód z nich leci, tak? No, mm. Ale to jest dziwne. Na przykład tych ścian, przez które można przechodzić, nie? Dobra, idziemy do tego. Wirka. Wirek. Aha, jeszcze mi zadaje jeden. Czemu ja lecę na desce? Ach. Bóg na pierwszy poszło tak no. Ej, nie, ja bym teraz przeciął się i zobaczył, że to na pewno tak, że on teraz... Czemu ja mam legendarną lotnię? Co jest? Jeszcze teraz tylko mnie widział. A to ja nie chciał być sądzik? Nie wiem, to ciekawie, czy jak ja bym to tak poświecił sądzika, to ciekawe. No, dziku. Dobra, ja to też. Ja już bym się krył. No właśnie. No i ktoś jeszcze bierze trzeciego. Ja się. Skąd? Jakiś dzieciak siedzi w ścianie. Nie, jeszcze mnie dojeżdża, nie? Po co jeszcze mnie dojeżdża? Ja cię, ale mi się kręci w głowie już, nie? Bo ja nic nie wiem. Kręci w głowie, kolega mi dochodzi. Ale kid! Ale... O nie, no jeszcze z, ze wszystkich stron mnie atakują. Ale nie. Dobrze, dobrze.
Ej, jak się zamieniało w takie... Nienawidzę, nie? Jeszcze kolega mnie zaprasza, go nie. To jest trudne, jak tak się grasz, nie? No i teraz przestał. Nie, tak nie. Dobra. A wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. No. Pamiętajcie zrobić suba, łapki w górę. <laughs> Na końcu powiem. No. No i widzimy się w kolejnym.